Postulaty zmiany prawa rodzinnego w polskich sądach rodzinnych. W sprawie rozwodowej ustalanie kontaktów z dziećmi domyślnie po połowie, czyli opieka naprzemienna, a nie miejsce pobytu przy matce. Ograniczanie kontaktów rodzica z dzieckiem prowadzi do depresji, samookaleczania, a nawet samobójstw, zarówno wśród dzieci, jak i rodziców. Ograniczenie orzekania O Z S S w sprawach kontaktów z dziećmi do absolutnie koniecznych patologicznych przypadków, a nie w celu łaskawego zezwolenia ojcu na takie same kontakty, jakie ma matka. Obecnie to blisko rok czekania na badanie O Z S S. Równouprawnienie kobiet i mężczyzn poprzez zrównanie ilości kobiet i mężczyzn wśród sędziów rodzinnych i psychologów sądowych. Obecnie to zdecydowana większość kobiet, około dziewięćdziesiąt procent, stop dyskryminacji mężczyzn. Wyrejestrowanie małżeństwa w Urzędzie Stanu Cywilnego, tam gdzie je zawarto, a nie w sądzie. Przekierowanie sędziów rozwodowych do innych dziedzin, co przyspieszy sprawy sądowe i zaoszczędzi pieniądze podatników. Zawieranie małżeństwa domyślnie z rozdzielnością majątkową, a wspólnota majątkowa jedynie na wyraźne życzenie nowożeńców. Świadomy praw i obowiązków wynikających z zawarcia małżeństwa. Wprowadzenie rzetelnej informacji z U S C na piśmie o następstwach prawnych małżeństwa, rozwodu, prawach i obowiązkach w sądzie oraz o procedurze rozwodu. Nowożeńcy nie zdają sobie sprawy, w co się pakują, biorąc ślub. Wydawanie wyroku przez sędziów jedynie na podstawie dowodów, a nie swoich domysłów i uprzedzeń, jak to jest obecnie. Ograniczenie sprawy rozwodowej do orzeczenia o ustaniu związku małżeńskiego i wspólnoty majątkowej. Zlikwidowanie orzekania o winie za rozpad małżeństwa. Wina między dwojgiem dorosłych zawsze leży pośrodku. Zwrot kosztów zastępstwa procesowego, gdy ktoś sam się reprezentuje, nie korzysta z usług prawnika. Obecnie nie ma takiej opcji. Respektowanie przez komorników wyroków zmiany opieki nad dziećmi. Obecnie komornicy pobierają alimenty tak długo, aż wydany zostanie nowy wyrok alimentacyjny, nawet gdy ten jest opóźniony o wiele miesięcy w stosunku do wyroku o zwiększeniu opieki nad dzieckiem. Ustalanie przez sędziów alimentów wysokości pomniejszonej o zasiłki na dzieci, na przykład osiemset plus, pobierane przez rodzica otrzymującego alimenty na dzieci. Obecnie ten sam rodzic dostaje zarówno alimenty, jak i dodatkowo zasiłki na dzieci.